Było różnie. Było pysznie, było mniej pysznie, było, że było głodno.
Było ciekawie na pewno.
Ale było ciekawie, tak.
<laughs>
Było ciekawie doznać różnych smaków, poczuć.
Ja byłem ciekawy tych, zawsze jestem, jak jestem w jakimś obcym kraju, ich jakby tych afrodyzjaków, można by <laughs> powiedzieć. I byłem ciekawy balota, czyli tego jajka z płodem rozwiniętym w środku. No i jedliśmy tam różne przysmaki ichniejsze, które no wcale dla nas nie wydają się smaczne, no ale fajnie jest spróbować, co...
Jedliśmy. Ale nie były też tragiczne, no, były do zjedzenia.
Tak, do zjedzenia. No i byliśmy gotowi też w trakcie zadań do zjedzenia wszystkiego.
Tempo tego wyścigu było tak szalone, że nawet jak człowiek był głodny, to nie miał czasu myśleć o tym, że jest głodny i myślał tylko o tym, żeby dolecieć do celu.
Poza tym często było też tak, że nam widzieli nas i sami ludzie, nawet nie prosząc ich o jedzenie, sami nam proponowali, sami nam gotowali czy kupowali jedzenie, bo widzieli, że jesteśmy w biegu i że jesteśmy bez pieniędzy, więc jakby nam pomagali.
Tak, jakiś...
Nie?
A czy za tego dolara dziennie to na osobę w ogóle da się przeżyć?
To jest bułka tak naprawdę. To jest tak ceny można by powiedzieć jak w Polsce, czyli można...
Znaczy bez pomocy ludzi ciężko, ale z pomocą ludzi da się przeżyć.
To jeszcze byśmy go przywieźli w chałupę.
I tak, jeszcze, znaczy chyba ja przywiozłem chyba.
<laughs>
<laughs> Bo my nawet nie wydaliśmy tych pieniędzy.
To tu są te pieniądze. <laughs>
Tam chyba ze dwa razy użyliśmy tych pieniędzy podczas programu.
Tak. Za tego dolara to można było sobie drożdżówkę kupić. Tak naprawdę, bo raz kupowaliśmy, więc jeszcze trzeba było po prostu prosić o to, prosić jak byliśmy głodni. To było tak naprawdę najtrudniejsze w tym programie.
Żebrać.
Wyzbyć się tej godności poproszenia kogoś o pomoc, czy o spanie, czy o jedzenie, czy o podwózkę. Więc jak zrozumieliśmy reguły gry i zasady gry, że tą godność rano chowamy do plecaka, no to nam było lepiej.
To była inspirująca wyprawa, ciekawe doświadczenie. Inaczej patrzymy ja przynajmniej patrzę inaczej na życie, na ludzi. Dostrzegło się taką zwykłą, bezinteresowną dobroć w tych ludziach, więc to jest fajne. Też było trochę smutno, bo jak się widziało, w jakiej ludzie biedzie żyją, no to było po prostu najbardziej w świecie przykro. No i tak naprawdę wiem, że do życia, do przeżycia naprawdę wiele nie jest potrzebne. Plecak, 4 pary gaci i tyle.